Cześć, dzisiaj chciałbym Ci pokazać trening dynamiczny na mięśnie brzucha, ogólnie na fajną kondycję, na sprawność, na to, żeby właśnie żeby była większa moc. Więc zaczynamy sobie od delikatnego podskoku w pompce i oczywiście pamiętaj, technika jest bardzo istotna. Nie rób coś na ilość, rób na jakość, a będzie moc. Także do dzieła. Dobra, przechodzimy sobie już dalej i teraz będziemy robić sobie tak zwane tempo szybko, wolno. To jest ćwiczenie, które na pewno pobudzi, rozbudzi Twoje ciało. Także tylko skup się na tym, żeby biodro nie wychodziło za bardzo do góry, tylko że ruszać to nogami, a wtedy będzie jeszcze bardziej brzuch pracował i wszyscy będą szczęśliwi. Działamy. No i teraz dynamiczna wersja unoszenia bioder. Także unieś sobie to biodro, to jest bardzo istotna sprawa, a ręce nam tylko służą do tego, żeby Ci uzmysłowić ten fakt, żeby był pełny zakres ruchów. No i teraz ćwiczenia odpoczynkowe dla każdego, takie uniwersalne, właśnie żeby sobie odpocząć aktywnie. No i teraz na drugą nóżkę, więc druga seria fajnie się sprawdzi. Pamiętaj, forma wzrasta, jak robisz to regularnie, więc nic, tylko trenować, a na pewno będzie coraz lepiej.
I tyle. Nogi do boku. I po treningu. Dynamiczny, fajny. No i to już wszystko. Jeżeli potrzebujesz czegoś więcej, to oczywiście zapraszam Cię do kontaktu. A tymczasem przekaż dalej ten materiał niegdzie w świat. Piona jest moc. Cześć!